Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Reserved. Mam tutaj kilka bardzo fajnych sukienek, takich już nieco wieczorowych, sporo sweterków, fajne materiałowe spodnie, tak przynajmniej mam nadzieję, ale oczywiście zaraz zobaczymy, jak te ubrania wyglądają w rzeczywistości. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Ja dzisiaj zacznę tutaj od tej bordowej koronkowej sukienki, która skradła moje serce, mimo że krój niekoniecznie jest dla mnie. Może nie tyle nie dla mnie, co nie do końca jest w moich preferencjach, dlatego też mierzę ją tutaj z paskiem, ale oczywiście na przebitkach pokażę Wam, jak wygląda tak solo. Po prostu jest to krój, który jest dopasowany w górnej części ciała i dalej się rozkloszowuje bez żadnego podkreślenia talii, a mam wrażenie, że w przypadku mojej figury talia to jest coś po prostu muszę podkreślać. Sukienka kosztuje 160 zł, występuje w dwóch kolorach, czyli w bordowym oraz w czarnym. Na sobie mam rozmiar XL, jeśli chodzi o skład, jest to poliester, to jest taka typowa koronka właśnie z poliestrową podszewką. No i co mogę Wam tutaj powiedzieć? Jest dopasowana właśnie w górnej części na biuście, dosyć dobrze tutaj się układa, w sensie nie ma tutaj nadmiaru materiału, dzięki czemu ładnie tutaj leży. Jest tutaj delikatna stójka, ale bardzo szeroka, więc w ogóle tutaj jej nie czuć, nie przeszkadza. Niesamowicie podobają mi się rękawki, ze względu na to, że to jest taki mój ulubiony rodzaj właśnie rękawków, czyli bardzo luźny, taki jakby falbaniasty, no i też półprzezroczysty, ponieważ nie mamy tutaj właśnie tej podszewki. Jest to krój, który jest bardzo luźny, ma sporo tutaj materiału, spokojnie można zejść o rozmiar niżej. Ja zazwyczaj zamawiam rozmiar XL w Reserved, ale tutaj spokojnie mogłabym założyć L-kę. Tutaj góra jest na tyle luźna, że jak najbardziej by dobrze leżała. No i ten krój ma korzyść taką, że ma dużo materiału, więc możemy się jakby w takiej sukience schować. Jeśli chcemy zakryć brzuch, nie chcemy podkreślać tutaj do tej części naszego ciała uwagi, czy też schować właśnie szerokie biodra, to to będzie dobry model. Ja jestem fanką podkreślania talii, więc tutaj sobie spasałam ją paskiem. No i jak widzicie, tu jest sporo materiału, więc sylwetka jest ładnie podkreślona. Druga propozycja za to ma już świetny skład i też moim zdaniem przepiękny kolor, choć w bordowej wersji także występuje. Kosztuje 180 zł, jest wykonana w głównej mierze z modalu, dokładnie 70%, reszta to poliester i to jest naprawdę niesamowicie przyjemny materiał, świetny na lato, ale nie tylko, właśnie w takiej wersji, wiecie, z rajstopami pod spodem będzie świetną opcją na ten sezon jesienno-zimowy. Rozmiar, jaki zamówiłam, to L, ponieważ myślałam, że ten materiał będzie nieco bardziej elastyczny. Sukienka jest dosyć mocno tutaj dopasowana w rękawach, są one bardzo obcisłe, jak też widzicie.
A przy tym dosyć luźne tutaj, jeśli chodzi o dekolt. Jakby sam krój w sobie ma tak wyglądać, czyli ma być taki pomarszczony. Nawet w ogóle na modelce mam wrażenie, że ten dekolt jest taki szerszy, o tak się bardziej rozkłada. Tutaj tego luzu jest sporo, jakby tak ma on wyglądać, ale dzięki temu też w momencie, gdy macie duży biust, to będzie model dla Was, ponieważ tutaj po prostu większa właśnie miseczka się spokojnie zmieści, ale jednocześnie zobaczcie, jak zgrabnie, ładnie wygląda tutaj w tułowiu. Ja sobie tutaj związałam na środku, ale może przesunę. Troszeczkę podkreśla brzuch, ponieważ ten materiał po prostu opada, więc jakby tutaj się nieco nachodzi, ale no nic nie widać, jakby pięknie wygląda. Ładnie po prostu otula ciało, a jednocześnie jest taka prosta z klasą. Dopiero zauważyłam, że nie miałam pomalowanych ust od początku tego filmu, dlatego teraz pomalowałam. A jeśli chodzi o trzecią propozycję, to mam tutaj sukienkę o przepięknym kroju. To jest krój, który cudownie podkreśla talię. Uwielbiam ten typ podkreślenia tutaj sylwetki. Sukienka kosztuje 180 zł. Jest to model taki z metalizowaną nitką, ale też z odrobiną cekinów, które przepięknie się mienią. Dla mnie to jest fajna propozycja na święta właśnie, na Sylwestra. Nie jest to sukienka, którą założyłabym na co dzień, jednak trzeba lubić taki połysk. Dla mnie to już by było za dużo, ale krój bardzo mi się podoba i składowo też wypada w miarę ok, ze względu tutaj na domieszkę wiskozy w 35%. Materiał też ma elastan, choć nie jest elastyczny. Zamówiłam rozmiar XL i leży super, choć mam tutaj sporo luzu, więc wydaje mi się, że i L-ka byłaby dobra, tylko L-ka pewnie mocniej by tutaj po prostu dopasowywała się w talii, ponieważ tutaj mam luz, a jak tak złapię, no to wygląda to w ten sposób. Jakby w tym rozmiarze XL, śmiało, jeśli macie większy biust ode mnie, no to będzie miejsce tak samo też na większe biodra czy pośladki. Ładnie dopasowana jest na ramionach, nie ma tutaj żadnej bufki, ale sylwetka jest fajnie podkreślona, rękawy luźne, tutaj zawężone nad nadgarstkami. Troszeczkę mam wrażenie, że są przykrótkie dla mnie, zależy jak się ułożą tak naprawdę te <laughs> rękawy. Długość moim zdaniem super. No, ma taki delikatny dekolt, który nic za bardzo nie pokazuje. Guziki ozdobne. Jedna rzecz, którą dodam, nie jest to model dla osób o wrażliwej skórze, ze względu tutaj na metalizowaną nitkę, tak mi się wydaje przynajmniej, to po prostu ona gryzie, więc nie jest za przyjemna. Czwarta i zarazem ostatnia sukienka na dziś także ma tutaj tak samo podkreśloną talię. Tutaj nie ma już aż tak spektakularnego efektu ze względu na to, że zdecydowanie jest dla mnie zbyt duża, ale także, że tutaj ten materiał jest taki bardziej lejący, więc nie trzyma tak kształtu. Ta poprzednia była jednak zdecydowanie bardziej sztywniejsza. Cena 260 zł. Występuje w trzech kolorach. Ja wybrałam bordową wersję, ale dostępna jest także czarna oraz oliwkowa. Wszystkie mają taki Jakby lekki metaliczny efekt, jakby to jest bardzo ładne, to lekko mieni się, dzięki czemu ten materiał ma taką większą głębię i totalnie jest to mój vibe. I co mogę Wam powiedzieć o tej sukience? Tutaj mam na sobie rozmiar XL, jest stanowczo zbyt luźna, no tutaj po prostu nie podkreśla nic zbyt dobrze, ponieważ właśnie mam za dużo luzu. Tutaj L-ka obstawiam, że mogłaby być dalej na mnie luźna. A tutaj był potencjał, zdecydowanie, ale nie podoba mi się przede wszystkim tutaj ta góra. Jest ona w ten sposób zakładana. To możemy sobie tak rozłożyć, ale też potrafi sama z siebie ta sukienka się już ułożyć w ten sposób. No i tak czuję się jak jakaś zakonnica. <laughs> Po prostu jakby, no talia jest ładnie podkreślona i kolor jest przepiękny, ale po prostu ten krój... Moim zdaniem tutaj bardzo fajnie by było, jakby był po prostu taki klasyczny dekolt w kształcie litery V. Podwinę może tutaj ten materiał i zrobimy taką imitację. Od razu zdecydowanie lepiej, wiadomo, tego idealnie Wam tutaj nie zademonstruję. Krój jest luźny w tułowiu, tylko ta talia się zwęża, ale jak widzicie, luzu jest sporo na górze. Na ramionach jest tutaj delikatny efekt jakby opadającego ramienia, mimo że zakończony jest materiał tutaj zdecydowanie na krawędzi, tak jednak może ze względu na ten luz jakoś takie mam wrażenie, że tutaj te ramiona się chowają, opadają. Być może lepiej będzie wyglądać faktycznie w mniejszym rozmiarze. Rękawy są bardzo luźne, z takim bardzo szerokim tutaj zwężeniem właśnie w nadgarstkach i bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Według mnie tutaj takie zgromadzenie wygląda super, no ale jeśli chodzi o zegarek, to musiałam tutaj odpiąć jeden guzik, żeby w ogóle mi było wygodnie, ale no nie będę w stanie się do niego dostać. Długość jak dla mnie zdecydowanie zbyt długa, do połowy łydki akceptuję, pod kolano czy nad kolano najbardziej lubię, a to jest po prostu wersja sukienki dla osób, które nie lubią za bardzo pokazywać ciała i wolą właśnie takie zabudowane propozycje. Totalnie nie dla mnie. W tym swetrze absolutnie się zakochałam. Jest to luźny sweter w odcieniu złamanej bieli kremem i ma tutaj takie czarne wstawki, które mi się bardzo podobają. Jeśli chodzi o cenę, to 280 zł. Na sobie mamy rozmiar M, a skład jest to w 50% wełna, w 25% wiskoza i w 25% poliester. Więc skład jest zdecydowanie super. Jest luźny, oversize'owy, tak prezentuje się w takiej rozpuszczonej, <laughs> klasycznej wersji. No i co mogę Wam powiedzieć? No to ten tułów nie układa się dobrze. Tak po prostu. Tu się gromadzi materiał i nie jest to fajny look. Może w luźniejszym modelu w L-ce byłoby lepiej, ponieważ nie opinałby się tutaj aż tak na biodrach, więc może lepiej układałaby się góra, ale jeśli podwiniemy nawet tak po prostu albo pod biustonosz będzie lepiej. No nie jest to idealny krój, absolutnie. Szkoda, ponieważ skład jest super. Jest tutaj opuszczone ramię, lekko luźne rękawy, no jest przyjemny, Nawet nie gryzie aż tak, jak wełna potrafi mnie gryźć, ale nie dość, że właśnie ten krój nie jest idealny, to jeszcze troszeczkę się sypie, jakby jest taki trochę włochaty. No i jeśli zobaczylibyście teraz te spodnie z bliska, to nie wyglądają za dobrze. Po prostu wszędzie są białe takie maleńkie kawałki wełny. <laughs> Spodnie także są z kolekcji takiej bardziej premium. Są to czarne spodnie, które kosztują 260 zł. Wykonane są całkowicie z naturalnych materiałów i mamy tutaj 61% lyocell oraz 39% bawełny. Na sobie mam tutaj rozmiar 42 i tutaj tak naprawdę jedynie są troszeczkę zbyt dopasowane na udach. W sensie komfortowo jest super, ale po prostu momentami mi się tutaj materiał opina i wtedy robi się taki pęcherzyk powietrza tutaj, ponieważ są zakładki w górnej części, ale tutaj jest właśnie luz z tych zaszewek, a później jest zbyt duże dopasowanie w udach, przez co brzuch jest po prostu bardzo podkreślony, a jednocześnie, wiecie, w talii tutaj leżą idealnie, więc na większy rozmiar bez sensu byłoby je zamieniać. Właśnie, są to zdecydowanie spodnie dla osób z krągłościami, ponieważ są dopasowane tutaj w talii, a jednocześnie jest miejsce na pośladki. Tutaj nic się nie opina, to tylko problem jest tutaj w tym miejscu, więc jeśli macie proporcjonalnie mniejsze uda do mnie, to będzie to idealny po prostu model dla Was. I jednocześnie też te nogawki się zwężają. No, mogłoby być tutaj cudownie, mógłby być tutaj ideał, no ale niestety nie jest. Nie jest dla mnie, więc niestety muszę sobie odpuścić. A szkoda, ponieważ ostatnio bardzo ciężko jest znaleźć właśnie spodnie o zwężających się nogawkach, a moim zdaniem takie wyglądają po prostu zgrabniej. No nic, szukam dalej. Kolejny zestaw to moje ulubione połączenie bordowego koloru z szarością. Na górze koszulka polo z prążkowanego materiału. Kosztuje 80 zł, na sobie mam rozmiar L. Jeśli chodzi o skład, jest on w połowie poliestrowy, w połowie jest to głównie bawełna z delikatną domieszką wiskozy i elastanem. Także skład wydaje mi się, że jak najbardziej ok. Jest to taki sztywniejszy rodzaj dzianiny, ale ogólnie jest bardzo przyjemna. Ma delikatne białe paseczki, co fajnie przebija tutaj ten ciemniejszy kolor. Podoba mi się, jak rozchodzi się tutaj ten kołnierzyk, ten dekolt i jak najbardziej jestem za, to jest coś, co mi się podoba i też jest na tyle dopasowany, że po prostu ładnie tutaj wygląda i nigdzie mi materiał nie odstaje. Jeśli chodzi o spodnie, są one z takiej imitacji, jakby to były wełniane, takie milusie spodnie, kosztują jedynie 140 zł. Występują w tej jasno-szarej wersji, ale także ciemnoszarej oraz czerni. I tutaj jeśli chodzi o skład, jest on poliestrowy z domieszką wiskozy 33%. Jest tutaj także elastan. Czy jest materiał elastyczny? Ociupinkę.
Na sobie mam tutaj rozmiar XL i co mogę powiedzieć, są duże. To jest ogólnie model paperback, czyli one są luźniejsze w pasie, ale mają liczne zakładki i gumowanie, dzięki czemu tworzą taki efekt, jakby właśnie były ściśnięte, bardzo duże spodnie paskiem i po prostu jest tutaj wiele marszczeń, jak widzicie. Dzięki temu, że są tak duże, można śmiało zejść z rozmiarem niżej, ponieważ ja mogłam sobie odsunąć tutaj naprawdę dotąd te spodnie i dalej one ładnie wyglądały ze względu na zakładki. Tutaj po prostu traci się te marszczenia na plecach, ale to jest fajna opcja w momencie, gdy macie jakiekolwiek problemy jelitowe i wzdyma was brzuch w ciągu dnia, ale ogólnie jest to model, który ze względu właśnie na to gumowanie, on się tutaj w pasie trzyma niezależnie tutaj od tego paska. Pasek ogólnie wygląda w miarę ok, jak na taki dołączony do zestawu, to powiem szczerze, jest naprawdę spoko, a same spodnie są z ekstremalnie wysokim stanem, jak też możecie zobaczyć, tutaj talia jest perfekcyjnie podkreślona. Mamy tutaj luz i niby brzuch nie jest podkreślony, ale czasami mi się tutaj coś zmarszczy w pachwinie, tak czy inaczej, mimo takich luźnych nogawek, mimo że nic mi się na udach nie opina, no to jednak takie drobne marszczenia zawsze mogą się zdarzyć. Z tyłu wyglądają ładnie, choć troszeczkę mi się tutaj materiał bardziej zbiera nad pośladkami. Mam po prostu takie przeczucie, że faktycznie w tym mniejszym rozmiarze mogłyby lepiej wyglądać. Nogawki są ekstremalnie luźne, także musimy lubić takie wide legi, ale jeśli lubimy, no to moim zdaniem zdecydowanie warto je sprawdzić. Następnie ponownie bordo i szarość. Sweter, który mam na sobie, kosztuje 130 zł, jest sztuczny z domieszką wełny, ale tylko 5%. Na sobie mam tutaj rozmiar L, ponieważ myślałam, że on będzie fajny, jak będzie luźny. Teraz możecie zobaczyć przebitkę, jak wygląda normalnie, nie wsadzony pod biustonosz. Jest właśnie taki luźniejszy, dosyć długi, ale nie układa się za specjalnie, dlatego spróbowałam go wsadzić tutaj pod biustonosz, no ale trzeba to zrobić z każdej strony, nie da się tego zrobić równo w pojedynkę. Może jakby mi ktoś pomógł, to lepiej by to wyglądało, no ale no, nie jestem zadowolona. Jakby samo wsadzenie z przodu sprawia, że tutaj jest wtedy taki dziwny ogon, a z każdej strony no to nie da się tego <laughs> zrobić równo, chyba że wsadzę pod spódnicę, może tak będzie lepiej. Chyba to mamy. Faktycznie dobrze wygląda, jak jest wsadzony w spódniczkę. Właśnie w tego typu spódniczki rozkloszowane nie będzie problemu wsadzać taki sweter, tym bardziej, że on, wiecie, nie jest może najcieńszy, ale no jest dosyć cienki w porównaniu do takich swetrów, które raczej będzie ciężko wsadzić właśnie w spódnicę. No podoba mi się, jak to teraz wygląda. Kolor przepiękny. W sumie mimo tej domieszki nie czuję za bardzo, żeby mnie gryzł, a normalnie czuję od razu, nawet właśnie małą domieszkę, więc jest ogólnie ok.
Prosty, zwykły sweter, ma luźne rękawy, przyjemne, nachodzą na właśnie palce, jest tutaj opuszczone ramię, tu się troszeczkę ten ciągnie materiał, ale ładnie wygląda, no podoba mi się. Na dole mam tutaj spódniczkę, która kosztuje 130 zł. Wybrałam tę w szarym odcieniu, ale dostępna jest także w czerni. Na sobie mam rozmiar L, jest ona ze sztucznego materiału, ale z domieszką wiskozy 33% dokładnie, więc skład wystarczający dobry jak na mnie na ten sezon jesienno-zimowy. I tutaj co mogę Wam powiedzieć, to jest ona zdecydowanie dłuższa niż pozostałe spódniczki, które Wam w ostatnim czasie tego typu pokazywałam. Czyli mam ją założoną w najwęższym miejscu w talii, a jednocześnie nie jest taka krótka. No jest przed kolano, ale tak z 10 cm. Nie jest to taka typowa mini, ładnie się układa. Podobają mi się tutaj te plisy. Wygląda bardzo ładnie, klasycznie. Tutaj tylko mogłabym się doczepić do paska, który jest takiej słabszej jakości w porównaniu do poprzednich spodni, no to tamten pasek zdecydowanie lepiej wyglądał, ale tak to jest jak najbardziej okej. W kolejnym zestawie mam cieniutki sweterek wiskozowy, w połowie wiskozowy, w połowie poliestrowy i cena tutaj to 130 zł. Zamówiłam tutaj rozmiar L ze względu na to, że jednak jest to sweter, który jest bardziej po dopasowanej stronie, tak mi się przynajmniej wydawało na stronie, jednak mam, jak widzicie, sporo luzu. Wydaje mi się, że on jednak ładniej by wyglądał w mniejszym rozmiarze, gdy po prostu byłby bardziej opięty, a tak to wszędzie widzę tutaj marszczenia i nie do końca mi się podoba. Tym bardziej, że styl tego sweterka jest taki bardziej, wiecie, cute, uroczy, ze względu na ten taki zaokrąglony kołnierzyk, który jest tutaj wysadzany perłami i też ma perłową wstążkę na środku. No, bardzo mi się to podoba, ale nie w tym rozmiarze zdecydowanie. Tutaj do wymiany, ze względu na skład, w ogóle taki przemiły materiał, no to bardzo chętnie sprawdzę właśnie mniejszy rozmiar, ponieważ bardzo mi się podoba. Za to jeśli chodzi o dół, to tutaj mam strasznie mieszane uczucia. Ze względu na to, że jest to spódnica z wełną. I to nie, że 5% czy jakieś 8%, co zazwyczaj jest w momencie, gdy jest taki tytuł, 55% wełny tutaj w składzie. No, a możecie zgadnąć, jaka jest podszewka pod spodem. Jakby, no nie rozumiem. Tym bardziej, że ona w ogóle nie jest tutaj potrzebna. Niestety. Cena to 150 zł. Zamówiłam tutaj rozmiar XL. Czemu? Sama się zastanawiam. W poprzedniej spódnicy zamówiłam rozmiar L, tutaj XL i jest zdecydowanie zbyt duża. Może tego nie widać, ponieważ tutaj zapięłam ciaśniej pasek, ale tu zbiera mi się z tyłu mnóstwo, dobra, może nie mnóstwo, <laughs> ale zbiera mi się materiał, jest luz, więc tutaj L-ka byłaby perfekt. Ona jest mocno rozkloszowana, mimo że tak naprawdę ma tutaj tylko takie jakby już zakładki materiału, bym powiedziała. Ładnie się układa, przede wszystkim podoba mi się materiał, ze względu na to, że jest to jodełka, no i taki materiał kojarzy mi się z jesienią i zimą, z takimi cozy stylizacjami. Pasek też jest fajnej jakości, nie mam tutaj absolutnie zastrzeżeń, długość moim zdaniem jak najbardziej ok, No ale tutaj zdecydowanie do wymiany rozmiar. Nawet jak widzicie, z tyłu na pośladkach ładnie się układa i nie rozchodzi tutaj, jak niektóre spódniczki rozkloszowane mają w zwyczaju u mnie na mojej figurze. Także ja jestem jak najbardziej za. No i przechodzimy już do ostatniego zestawu dzisiaj. I teraz na sobie mam taki sweter, który wygląda na samoróbkę trochę. Ze względu na to, że jest to luźny sweter, właśnie tak, wiecie, luźno tkany, jest bardzo rozciągliwy. Ogromnych rozmiarów, ale moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. Kosztuje 140 zł, jest wykonany ze sztucznego materiału, z domieszką wełny 3%, która niestety mnie gryzie, ponieważ w innym wypadku bym go zostawiła, ponieważ lubię taki luźny efekt. Moim zdaniem to jest coś, co ładnie wygląda. Ma opuszczone ramię, tutaj ten materiał się ciągnie, jak weźmiemy rękę do góry, ale tu ten tułów się ładnie układa, nigdzie nie marszczy, podoba mi się, rękawy też są luźne, ale wąsko zakończone. No i to połączenie kolorystyczne krem i bordo, bajka. No niestety, nie dla mnie, ale jeśli nie przeszkadza Wam skład, to sprawdźcie u siebie. No ja lubię właśnie tak na co dzień, do jeansów, moim zdaniem super sprawa. Na dole jeansy typu straight, które kosztują także 140 zł. Tutaj mam na sobie rozmiar 42. Powiedziałabym, że jest troszeczkę zaniżona rozmiarówka. Jednocześnie tutaj z przodu jest ścisk, jak też możecie zobaczyć. W brzuchu, no jak stoję, to nie czuję żadnego dyskomfortu, ale nie byłabym w stanie usiąść. Ale tutaj jest tak napięta sytuacja na udach, że szok. W pośladkach ogólnie jest ok, a talia oczywiście luźna z tyłu, a z tego przodu potrzebuję troszeczkę więcej materiału. Mam wrażenie, że te dżinsy w większości w sieciówkach zrobione są dla osób, które mają płaski brzuch. A jednak im większy rozmiar, tym z natury ten brzuch się robi coraz większy, a tu po prostu nie ma miejsca. Zazwyczaj te spodnie są tak ścisłe z przodu, po prostu nie dałoby się usiąść. No, nie wiem. Szkoda, ponieważ podobają mi się nogawki faktycznie, ponieważ one są proste, jest luz tutaj jak tak stoję, ale bokiem, no coś cudownego. Ładnie są podkreślone pośladki. Tutaj nie ma zbyt dużej ilości luzu z tyłu. Tu mogłaby być fajna sprawa, ale jednak nie na mój typ sylwetki. Zdecydowanie bardziej dla osób, które jednak mają mniejsze krągłości. Kochani, to już by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Koniecznie dajcie znać, co Wam spodobało się z tego filmu najbardziej. Ja jestem zadowolona z tych rzeczy. Tu jest naprawdę kilka bardzo ciekawych rzeczy. Ja zastanowię się nad dwoma rzeczami z tego odcinka. Nie wiem, czy finalnie coś zostanie, ze względu na to, że sporo już dodałam do szafy, a jednak teraz kupuję bardzo drogą sukienkę.
W tym tygodniu, <laughs> więc muszę trochę przystopować, jeśli chodzi o ubrania na co dzień. Skoro mam wyglądać bardzo dobrze tego jednego najważniejszego dnia, to muszę przystopować z takimi wydatkami, ale jeśli szukacie, to moim zdaniem warto sprawdzić albo warto zapisać, ponieważ już niedługo zaczną się wyprzedaże, więc jeśli te ceny, które tutaj się pojawiły, są dla Was zbyt wysokie, no to po prostu zaserduszkujcie sobie i czekajcie, aż pojawi się jakaś przecena. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.